Hej, KrzemykM, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w World of Tanks. W dzisiejszym odcinku opowiem i omówię mój czołg premium 8 tieru, czyli Kw 5. A więc zacznijmy. Kw 5 jest to czołg 8 tieru. Działko ma 107, silnik M50T o mocy 1200 koni, zawieszenie też 7 tieru, wszystko z 7, silnik z 9 i tak, przebieg służby mój już włączam. Jeśli chodzi o Kw 5, to mam na nim już 200 bitew, kupiłem go w święta i co dalej? Może włączymy bitwę. Po pierwsze, trzy stalowe cechy na Kw 5. Po pierwsze, wrzucę go, może nie. Jak grać, to zaraz, teraz najpierw omówimy, jakie trzeba moduły. Po pierwsze, najważniejszy moduł, jaki w Kw 5, Kw 5, zależy kto jak mówi, jaki trzeba umieścić, to jest według mnie dosyłacz do działu średniego kalibru, jednak ktoś może mieć dużego kalibru, ale jednak ktoś może mieć inne poglądy, jeśli chodzi o moduły. Jednak ja polecam właśnie dosyłacz, wentylację lub osłonę odłamku burzącą i osłoniętą optykę lub lornetkę. Jednak uważam, że osłonięta optyka jest o wiele lepsza, jeśli ktoś się raszuje. W naszym przypadku jesteśmy na mapie Murowanka. Mamy opcję albo pojechać w stronę kapa, jednak jest to bitwa standardowa. Nie będziemy kampić, więc spróbujemy przyraszować w jedyneczką i dwójeczką. Tak, nagrywam i mi laguje lekko. FPS-y spadają. Jeśli chodzi o moje mody, to mam mod, który pokazuje, ile obrażeń. To jest właśnie u góry, z lewej strony. Mod na przezroczysty panel oraz ile sekund będziemy naprawiać. Celownik oczywiście. I chyba zooma mam. Nie mam zooma. A to było w paczce modów po prostu. O, super. A więc tak, spotter już wjechał do bazy. A my mamy KW4.
Online. Offline, o. AVK. Jeśli chodzi o ile pocisków mamy założyć, to po pierwsze, dajcie sobie trochę premium, z 2 złote pociski, za kredyty najlepiej, ponieważ naprawdę czasem możecie się próbować wbijać, strzelać w czołg i naprawdę jest czasem trudno, ponieważ penetracja tego czołgu jest naprawdę bardzo niska jak na 8 tier. A jeśli go wrzuci naprawdę tak jak mnie teraz, nie jest aż tak źle, ale jeśli tak wrzuci, no to za dużo nie podziałacie. Tylko w weak spoty. Jeśli chodzi o weak spoty KW5, no to chyba 90% graczy wie, nie licząc nowych może graczy. Są to oczywiście te dwa kubły oraz kubeł u góry. Jeśli ktoś by jeszcze pytał. Widzicie, mam problemy z penetration. Dobrze, dalej jedziemy. Czołg naprawdę rozwija potężne prędkości dzięki swojemu świetnemu silnikowi. Jednak gąsienice są bardzo słabe i nie zadają, bardzo słabo się przekręcają. To jest minus kolejny. Oh no. Wie, gdzie strzelać. Skantujemy. Dobrze. Spróbujemy w T34. Celność też nie jest. A właśnie, ja mam chyba jeszcze zbieracz. Nie zbieracz, tylko jak to się nazywa? To co pomaga, no szybciej zbiera po prostu celownik. A, jeszcze perki. Jeśli chodzi o perki, no to oczywiście naprawa dla mnie to jest najważniejsze. W czołgu zawsze oszczędzamy. Braterstwo broni oraz perek do taranowania. No naprawdę to jest konieczne w tym czołgu, jeśli lubicie jeździć i raszować. Ten czołg naprawdę już wam pokazuję, jak się nim da zraszować. Idziemy tutaj Tiger P. No i mamy dość sporo punktów życia, więc możemy trochę przyjąć ataków. Jednak my daliśmy się troszkę za bardzo wyjechaliśmy. Oczywiście bitwa przegrana będzie, a ja damage w ogóle nie zrobiłem.
Ale nie będę nagrywał powtórek, bo jakoś nie podoba mi się nagrywanie powtórek. Nie to, że jest czasochłonne mocno. Jeszcze nie widzicie, ile mi ładuje i w ogóle takiego typu rzeczy. Spróbujemy go zramować. Nie wyszło. Super. No to teraz już nas zajechał. Tak, tutaj dał się bardzo wyminąć. I są dwie T30, nie, jedna T34, super, Amix na mnie strzelał. I E75. Dobrze, padliśmy. A więc tak, jeszcze 20 sekund i nam skapują bazę, oczywiście porażka. Kurde, co za zoom. No, porażka, może ten T54 przeżyje. Nie zawsze dobre bitwy wychodzą. Ale jeszcze poczekamy, żeby wam pokazać, jak wygląda zarabianie na tym czołgu. Jeśli chodzi o zarabianie bez premium, na takiej porażce zarobiłem 25 tysięcy na czysto 13. Wydaje się nie za dużo, jednak była porażka. Oczywiście doświadczenia najwięcej miałem z drużyny, z czego się cieszę. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć.